To tyle, ile tam kosztuje tak naprawdę.
Tak, tylko że
Taki średni w tych czasach.
Mogę jechać do Kazachstanu i zostać tam pół roku.
Aha.
Jak tylko coś sobie upoluję, to przeżyję. Jest jeszcze jedna rzecz tutaj odnośnie rekuperatora. Bardzo fajnie Tomek zrobił. Zaprojektowali nawiew i wyciąg, gdzie jest zrobione to w ten sposób, żeby przy nawiewie przez sposób budowy zostawały wszystkie ciężkie cząsteczki i nie były wciągane do filtra. Czyli wszystko to, co będzie się nadupiało przez pustynię, to nie powinno wszystko się zatrzymywać na filtrze, w rekuperatorze. Powinna część osadzać się już tutaj.
Wyciąg i nawiew zbyt blisko siebie, bo powinno być 1,20 m.
Tak. Jeszcze w ogóle i od okna 3 metry, no nie? Czy tam?
I od okna 3 metry, a tu jest okno.
No, tak, ale niecertyfikowane, więc mogę sobie robić, co mi się podoba.
No i jeszcze tak, tutaj jak przyjdzie jakiś Rusek, co cię nie lubi, i tutaj wsypie ci środek usypiający.
Tadam! Tak. Wsypię coś tam. Tak, ja sobie usnę i będę dłużej spał jedynie. Jest taka różnica. Chłopie, będę na takich zadupiach, że tam jak spotkam Ruska, to on się ucieszy, że mu życie ratuje.
Easy fast.
Tak jest. Easy instalacje. Jest tam chłodnica nagrzewnica podłączona do rekuperatora. To jest wersja Easy Recuneta.
Tam, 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 no. Okej.
No właściwie zrobiona na zamówienie, bo musiała mieć odpowiednie gabaryty, trochę mniejsze niż standard, ale ma wszystko, co trzeba.
Aha.
No i zobaczymy.
I dojście do tego jest tylko od góry?
Tak.
Aha.
Muszę to rozkręcić, żeby tam się dostać.